Wybrałam się w tym roku pierwszy raz w życiu na biegówki. Umówiłam się z taką grupą początkujących. No i jak już tam dotarłam, to okazało się, że początkująca jestem tylko ja, więc bardzo szybko zostałam po prostu w tyle. I nawet w takich momentach, że już tak szło mi dobrze, noga prawa, lewa, to podnosiłam wzrok i widziałam ich plecy. I wtedy pomyślałam sobie o moich uczniach, no i w ogóle o wszystkich uczniach. Tych, którzy są z tyłu i którzy nie przez godzinę jak ja, ale na przykład przez 8 lat obserwują czyjeś plecy. I myślałam sobie o tym, jakie to musi być dla nich trudne doświadczenie. No i ta historia chyba nie ma jakiejś wielkiej puenty. Może poza tym, że dobrze jest od czasu do czasu wejść w rolę ucznia, uczennicy, no spróbować zobaczyć, jak to jest, wzbudzić w sobie tę wrażliwość i otwartość na uczniów.